Iga Świątek, czwarta runda Wimbledonu to najlepszy wynik Polki. Porównanie z 2021, kiedy Tunezyjka Ons Jabeur wyeliminowała Polkę. Petra Martic, trudna rywalka, prawda? Ten powrót na 3-5 to trochę serduszka drżały, czy nie? Czy była spokojna?
Powiedziałabym, że ogólnie na pewno był to wymagający mecz. W pierwszym secie też, mimo tego, że jednak wynik był bardziej gładki. Ale cieszę się, że właśnie, że domknęłam tego drugiego seta i że jakby wróciłam do takiej dyscypliny i do dobrej koncentracji.
Czyli nie chciałaś, żeby Djokovic dokończył mecz jutro, Iga, tak? Bo gdyby był trzeci set, to wtedy...
Szczerze mówiąc, kompletnie o tym nie myślałam, ale cieszę się, że mu pomogłam.
Mhm. Hubert Hurkacz bez straty seta wędruje do czwartej rundy, gdzie pewnie najsłynniejszy tenisista świata go spotka. To jest powód dla ciebie do dumy, bo zawsze mówisz, że to jest kulturalny jegomość, grzeczny, klasa.
Jak najbardziej. No, ja zawsze kibicuję Hubiemu. Cieszę się, że w końcu te pierwsze rundy właśnie <laughs> po trzysetowych meczach wygrał, bo to <laughs> dokładnie.
Nie po pięciu.
No, więc myślę, że może skorzystać z tego, że ma trochę więcej energii, świeżości i w tym męskim turnieju myślę, że to ma trochę więcej właśnie znaczenia ze względu na to, że niektórzy właśnie grają pięciosetowe mecze, ale cieszę się, że Hubert właśnie wykorzystuje w pełni to, jak potrafi grać na trawie.
Mhm. Serwis świetny.
Dokładnie.
Belinda Bencic, trudna rywalka? Czwarta runda?
No, w czwartej rundzie już nie ma łatwych rywalek, więc jak najbardziej trudna. Wiemy dobrze, co potrafi zagrać, więc
No, z Rogerem wygrywała Hopman Cup chociażby, więc umie grać w tenisa.
no, Hopman Cup to wiadomo, jednak <laughs> trochę inny turniej, ale no, Belinda po prostu jest doświadczoną, dobrą zawodniczką, więc na pewno nie będzie łatwo.
Towarzyska impreza. Mhm. Iga, wszystkim kojarzy się Wimbledon z truskawkami, Maureen Connolly, śmietanka, cukier. Czy ty jako zawodowa numer 1 na świecie tenisistka możesz pozwolić sobie na truskawki, czy to po turnieju ewentualnie?
Tak, mogę. <laughs> Raczej jak coś, to dlaczego nie?
W trakcie?
No w sensie to nie jest tak, że jem tylko makaron i ryż, prawda? Ale jak najbardziej mogę, raczej jak już to bez śmietany.
W sobotę wolna, czy nie? Czy trenujesz?
Zawsze trenuję. Raz tylko zdarzyło się, że dostałam chyba dzień wolny na Wielkim Szlemie, ale to już naprawdę po kilku chyba trzysetowych meczach, ale nie ma tutaj powodu, żebym robiła sobie dzień wolny.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.